Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olech z Polish Fighters, a moim gościem jest Wawrzyniec Bartnik, zawodnik organizacji F E N. Cześć, siemano.
Dzień dobry, witam, witam wszystkich.
Zanim przejdziemy do twojej najważniejszej, myślę, że walki, walki w życiu, walki o, walki o pas F E N-u, chciałbym przejść jeszcze do twojej poprzedniej walki z Bykowem. No ta, tam dałeś kolejny wielki statement tak naprawdę, że z tobą się trzeba liczyć w tej kategorii w tym kraju. Czy taki był plan od początku, żeby wjechać i rozjechać rywala? No bo też należy, należy yy, pamiętać, że to jest twój kolejny rywal, któremu ty, ty zafundowałeś pierwszą porażkę. Już trzeci, trzeci z rzędu rywal niepokonany, którego ty rozgromiłeś.
Tak, no kurczę, wiesz, takie nokauty to wszystko to jest skutek dobrze wykonanej roboty. Jakby nigdy nie planuję, nie nakręcam się, że ja skończę tą walkę bardzo szybko czy jakoś efektownie. Tylko muszę, skupiam się na, na pracy, na robocie. No, ona została dobrze wykonana, no i fajnie, fajnie go strzeliłem. <laughs> Też mi się podobało. Milion razy już oglądałem ten filmik. Także <laughs> fajnie go, fajnie go rozjechałem, mimo że tam gdzieś nie, nie za specjalnie się czułem. Dobrze, że to nie wychodziło poza pierwszą rundę ani drugą, bo to ze zdrowiem było kiepsko. No i fajnie, uśpiłem troszeczkę, pobykałem, nagle odpaliłem, łokieć, kolano, wszystko weszło. No i Bykow leżał. A zero skradzione z rekordu, no fajnie, smakuje. No jest tam tych kilka walk, gdzie e, zabrałem zera z rekordu. E, jak to mówię, fajnie, bo ci zawodnicy z, bez porażki, oni jeszcze do końca nie wiedzą, co to prawdziwe życie <laughs> w sporcie.
<laughs>
Oni myślą, że wszystko jest pięknie, idealnie, no ale tak nie jest. Można przegrać nawet i kilka walk, tak jak ja, i później wystrzelić. Także fajnie, że, że ich tam ustrzeliłem. <clears throat>
Ale ty właśnie w tym momencie czujesz się taki bardziej doceniony przez innych zawodników, ogólnie branżę M M A, fanów, no bo też jakiś czas temu, nie pamiętam, czy to w fan z głównego profilu, czy to Kuba, bo Kuba Borowicz też wrzucał taki wpis, wpis o tobie, że ty przychodzisz do F E N-u, masz dwie porażki, tak naprawdę wiadomo, z Jackiem Jędraszczykiem, z Szymonem Duszem, z dobrymi zawodnikami na tamten, na tamten czas i wszyscy wydaje mi się, że trochę no, mieli takie o, o tobie zdanie, że nie traktowali cię poważnie w kontekście pasa i tak dalej, nie? Ty następnie wygrywasz y, trzy razy, w tym dwa przed czasem z dobrymi, z dobrymi zawodnikami, no i jest już walka o pas.
Tak, no, no, ta seria porażek trzech była bardzo ciężka naprawdę dla mnie. No, nie był to za specjalny czas dla mnie, to chyba łącznie bez zwycięstwa byłem dwa, czy nawet do trzech, do trzech lat. Także nie, nie miło. I w końcu się przełamałem, ale właśnie wracając do tych porażek, no cały czas coś nie zagrało. Te wszystkie trzy walki, które przegrałem, one nie były jakieś tam złe, ja, ja się tam nie położyłem, naprawdę dawałem tam z siebie wszystko, ale no nie było to poukładane tak, jak być powinno i myślę, że zawodnicy wiedzieli, że jestem niebezpieczny ale że spykania, a teraz już jest trochę inaczej. No. Jestem doceniany właśnie przez te bonusy, przez nokauty, ale jakby muszę trzymać to z dystansem, żeby sobie nie robić presji, że znowu chcę znokautować, znowu chcę bonus, bo tak jak mówiłem, to jest następstwo dobrze wykonanej roboty. Ale, ale fajnie właśnie ten wpis Kuby Borowicza, no to aż, aż no, można powiedzieć, że łezka się wokół kręci, jak sobie przypominam te wszystkie porażki, gdzie wszystko poświęcałem, ja wyjeżdżałem do Poznania, naprawdę tu mieszkanie wynajęte, a i tak było plecy, ciężkie, ciężkie momenty, ale w końcu, w końcu odpaliłem, wygrałem jedną, później już jakoś tam poszło w miarę z górki, no i jest, jest walka o pas, no, najważniejsza walka w moim życiu dotychczas. Yy, idę, idę po to i bardzo chcę tego pasa. <clears throat> Na pewno damy dobrą walkę, bo Mansur też jest mocnym zawodnikiem, ale kto go weźmie, no zobaczymy.
Mhm. Ale powiedz mi, czy coś generalnie się zmieniło jakby w twoich, nie wiem, przygotowaniach, przygotowaniach mentalnych, w diecie, że wiesz, były te trzy, trzy przegrane, to też trzeba zaznaczyć, jak powiedziałem, że to było trzech dobrych, dobrych zawodników, ale czy właśnie, czy coś, czy coś się w tobie, w tobie zmieniło jako zawodniku, że potem przyszła ta seria, seria zwycięstw?
Kurczę, tak, wtedy zahaczyłem o psychologa, znaczy zahaczyłem, przed każdą walką idę do Martyny Nowak, teraz też nawet byłem, bo jakby fundamenty są najważniejsze, nie można zapominać o fundamentach, bo to one budują cały sukces. I gdzieś tam po prostu też chyba musiałem uwierzyć bardziej w siebie. Przy tych porażkach ja trenowałem, jeździłem, ale gdzieś no nie było tego przekonania, że ja mogę faktycznie to jakoś wygrywać z tymi zawodnikami, no bo tam Dusza czy, czy Jacek i Andreas szczególnie byli mocni. Yy, I po prostu chyba bardziej uwierzyłem w siebie i to był kluczowy jakby moment w tym wszystkim, żeby bardziej uwierzyć w siebie, że faktycznie to, co robię, to ma sens i że ja mogę wygrywać. No i pokazałem, że mogę wygrywać z najlepszymi i teraz tylko coraz lepszymi będę się bił i chcę się bić tą czołówką, chcę, chcę jakby w zwycięstwach ta kariera jakby zaczęła się dla mnie od nowa, że uwierzyłem w siebie i nie widzę teraz jakichś większych, znaczy większych, nie widzę jakby końca, nie widzę, nie widzę końca moich możliwości, że, że można więcej. Z walki na walkę czuję się coraz lepiej, to doświadczenie też jest na plus, no bo tych walk już jest trzynaście, także to też nie jest mało. Już naprawdę wyrabiam się jako zawodnik i myślę, że jestem w tym coraz bardziej taki wyrafinowany, można powiedzieć.
Twoja kolejna walka już będzie, za, tak jak wspomnieliśmy, za dwa tygodnie. Powiedz mi, czy od początku to miała być walka o pas z Mansurem, czy były jakieś e, rozmowy? No bo tam jeszcze było mm, dogrywanie tego, czy Czarek Oleksiejczuk zostanie w Fenie, czy to będzie jednak osiem cztery, czy siedem siedem. Ostatecznie wiemy, że Czarek e, poszedł do osiem cztery.
Czy gdzieś były jakieś inne rozmowy na temat jeszcze jakiejś jednej walki przed walką o pas?
Znaczy tak, ta propozycja walki o pas już była wcześniej, się przed walką z Bykowem, gdzieś mnie chcieli tam wcisnąć, ja mówię, ja się wtedy nie liczyłem jeszcze, żeby tam wskoczyć. No i po walce z Bykowem to już no, było prawie pewne, że ja wchodzę o ten pas, no faktycznie Czarek jeszcze był i było to takie delikatne, nie wiadomo co, ale, ale trochę wcześniej niż wszyscy wiedziałem, że Czarek idzie wyżej do kategorii i wtedy już wiedziałem, że to ja będę miał tą walkę o pas. E, kwestia bardziej była, jaki termin. E, Mansur chciał dużo wcześniej, znaczy dużo wcześniej, sierpień chciał, ale ta gala w sierpniu się nie odbyła i finalnie udało się dograć ten Piotrków, chociaż też nie było jakoś łatwo się tam wcisnąć, bo karta jest dobrze obsadzona. No jesteśmy, no jesteśmy, zostało dwa tygodnie i bijemy się o pas.
Tak jak wspomnieliśmy już kilka razy, swoim rywalem będzie Mansur Abdurzakov. Na pewno najpoważniejszy rywal w swojej, w swojej karierze, bez dwóch zdań, bardzo mocny zawodnik też, który gdzieś tam po tej przegranej Czarkiem Oleksiejczukiem, gdzie też zagroził Czarkowi, o tym też należy pamiętać, że mimo tego, że Czarek wygrał gdzieś tam bardzo wyraźnie na punkty, to jednak było dosyć mocne zagrożenie w tych późniejszych rundach. W tej, w tej walce też świetna wygrana z Piotrkiem Poniedziałkiem ostatnio, no, fenomenalne poddanie Michała Pietrzaka. Powiedz mi, jakiego ty się Manzura, Manzura spodziewasz, bo on nie ukrywa tego, że jego aspiracją jest U F C, że chce się bardzo dobrze pokazać, że chce być świetnym, świetnym mistrzem, ale gdzie ty widzisz swoje szanse i jak ty generalnie tego zawodnika charakteryzujesz?
Mansur jest naprawdę mocny, idzie, nie, nie, nie cofa się, jest twardy w tym wszystkim, bezwzględny i konsekwentny, ale no, jestem przygotowany na niego. Jakbym nie był przygotowany, to bym nie wychodził do tej walki. My gotowi na wszystko, wiadomo, że on ma sporo poddań, bo większość poddaje. Stójkę też nie ma najgorszej, także jest kompletnym zawodnikiem, a ja też jestem kompletnym, także postawię się we wszystkim, znaczy postawię się. Zrobimy dobrą walkę. No. I ja jestem naprawdę gotowy na wszystko i pięć rund, zobaczymy, czy to się rozwiąże szybciej, czy pięć rund, gotowy na pięć rund też jestem. Także tam, jak to się mówi, klatka zweryfikuje wszystko.
Powiedz mi, jak teraz wygląda kwestia twoich przygotowań, no bo czy ty przygotowujesz się w Ankosie, ale powiedz mi, czy, no teraz wiemy jaka jest sytuacja, no na razie przez problemy prawne Andrzeja nie ma, nie ma z wami. W ogóle kto będzie z tobą w, nar- w narożniku podczas, podczas tej walki i czy brak Andrzeja jest odczuwalny w klubie i czy to gdzieś to trochę zmienia też twoje nastawienie do przygotowań, do tego wszystkiego, jak to obecnie tam wygląda z twojej perspektywy?
Znaczy, no, no co, no trenera trochę wrobili, no szkoda, znaczy szkoda, no nie fajnie, że, że, że go nie ma, ale jakby tu w Ankosie wszyscy wiedzą, po co trenują, wszyscy Odwalałem kawał dobrej roboty, ostro trenujemy. Michał Andryszak przejął tutaj taką funkcję głównego trenera, bardzo dobrze mu to idzie. Jest ekipa cały czas, także robimy mocne, mocne rundy, mocne treningi. Także tutaj nic się z tym nie zmieniło. Przygotowania jak zawsze, połowa, Ankos połowa u siebie w Częstochowie. Mamy też w Częstochowie ekipę. Chłopaki są po walkach. Krystian Szczęsny zaraz też walczy o pas w Babilonie. K S W też ostatnio wygrał, także mamy też fajną ekipę w Częstochowie, w nowym klubie. Kto będzie w narożniku? Jak zawsze właśnie Krystian, Paweł. Nie wiem, jeszcze tak nie zastanawiałem się dokładnie, kto za, za trenera Andrzeja. Mogę też mieć chyba nawet czwartą osobę, także tutaj też jeszcze się do końca nie zastanawiałem, ale ważne, że będą te dwie osoby i to jest najważniejsze. Już zawsze jesteśmy ze sobą na walkach, także wiedzą, co, co potrzeba, jak to wszystko wygląda. Czy trener jest, czy nie ma, no robotę trzeba zrobić. Ja wiem, co mam robić i to zwycięstwo, znaczy zwycięstwo, jak już zdobędę ten pas, to będzie dedykowany dla trenera, żeby go tam pozdrowić.
Mhm. A powiedz mi, zmierzając już do końca naszej rozmowy, ja wspomniałem o aspiracjach Mansura, a powiedz mi, jakie są twoje aspiracje? Czy gdzieś tam twoim celem jest, no wiadomo, że jak wygrasz ten pas, to na pewno w to wierzysz, że tak się, tak się stanie, to na pewno wyjdziesz gdzieś tam na czołową postać też organizacji F E N sportowo i też na pewno twoje akcje wśród innych <laughs> organizacji większych niż F E N wzrosną. Czy gdzieś twoją aspiracją jest, tak jak wielu zawodników, gdzieś tam U F C, nie wiem, przez Contendera i tak dalej, czy jakieś inne amerykańskie organizacje, czy po prostu zobaczysz, co przyniesie życie?
Dokładnie, no ja skupiam się na tej walce o pas, bo nie wybiegam za bardzo w przyszłość, bo wszystko może się skomplikować, jak się zdekoncentruję. Jestem w stu procentach skupiony teraz na tej walce. A co dalej? No ja chcę przeżyć przygodę z tym, ja chcę pnąć się cały czas do góry. Wiadomo, apetyt rośnie z miarą jedzenia, także lecimy cały czas, ale tak jak mówię, dwa tygodnie to jest termin, który mnie teraz interesuje. Jeszcze mam parę walk w kontrakcie z Fenem, a co będzie dalej, no zobaczymy. No, pozycja moja mocno się zmieniła w ostatnim pół roku, są te są bonusy, są nokauty, także świat M M A lubi oglądać takie walki, kocha taką przemoc, także coraz jaśniej mi się to wszystko rozświetla w mojej przyszłości, ale, ale za dwa tygodnie to jest wyznacznik teraz i zobaczymy, co będzie dalej.
Hmm? Okej, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
No tutaj wszystkich pozdrawiam, co mi pomagają w przygotowaniach, co mnie wspierają, co byli ze mną cały czas, gdy były te cięższe chwile. Oczywiście pozdrawiam trenera, on pewnie nie będzie stąd słyszał, ale e, tam przy walce bardziej go pozdrowi. I tyle. Idę się regenerować, jutro mocne sparingi i lecimy z tym. Już się nie mogę doczekać.